I witam. Dzisiaj poniedziałek, lot przełożony po raz kolejny z soboty. Lot z miejscowości Wschowa do nas 200, około 207 km. No ale niestety przeczucia są troszeczkę niespecjalne. Kolega tutaj, który prowadzi, dał przed chwilą nam znać, że ptaki się pojawiły. Ale u nas zaczyna aktualnie kapać. Na południu słychać burzę, która sobie tam przechodzi. O, widzimy, zaczyna sobie coraz fajniej tutaj padać. Słyszymy grzmienie, a gołębie właśnie powinny zacząć siadać. Prędkość już jest, myślę, poniżej 1200. Jeszcze patrzyłem chwilę temu, było 1210. No, tak więc zapowiada się kolorowo, że tak powiem. Będę musiał stąd uciekać z nagrywaniem, bo no nie ma to sensu. 71 ptaków zakoszowanych. Mam nadzieję, że będę miał wam co nagrać. No to zmykam pod dach, bo leje. No i słyszymy grzmoty i pojawiły się dwa. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, czy oba nasze. Wysoko, widać wystraszone. No, nie ma się im co dziwić. Z drugiej strony ta burza nam tu utknęła tak na pograniczu, na południu. Chwilę u nas przepadało, teraz jest chwila ciszy, ale całe południe jest zaciągnięte. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno ptaszyny mocno wystraszone. Jakiś białolotek. Siada. Chodź, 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 chodź. O, granosek, ale pewnie tylko ten jeden będzie. A drugi też siada, ale nie wiem, czy to będzie nasz. Chodź, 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 chodź. No, nawet do wejścia się nie pcha zbytnio. Ale mrucz. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To chyba nie jest nasz.
Na pewno nie.
Nie wygląda. Chodź, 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 chodź. Jest drugi. No mówię, ten to raczej nie nasz. Chodź, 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 chodź. Oj, nie będzie to dobrze dzisiaj. Nie będzie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
No to stoi na dwudziestce.
No, tak więc widzicie, jak to wygląda. Jest drugi, ten jest akurat typowany. O, są następne. Chodź, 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 chodź. Aj, no ale w taką pogodę jak my mamy lecieć. Chodź, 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 chodź. Cztery. Cztery, idę podejrzeć. Ten jeden na pewno nie jest nasz. Cztery sztuki, w tym dwa typowane. No ale tutaj widzicie, co się dzieje. Ptaki rozpierzone. No bo to jednak młodzież. A na końcówce widzimy. Leje sobie elegancko. No wątpię, żeby coś dobrego z tego wynikło dzisiaj. Podglądamy na razie same jaskółki jakieś tylko, a nie ptaki, na które czekamy. Zrobimy przerwę. No i minęło z półtorej minuty. Widzimy, leje dalej. Nadleciały dwa kolejne. Albo jeden. Jeden na pewno. Nie, no to nie ma sensu. Chodź, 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 chodź.
Dobrze, że to tylko na końcówkę.
Chodź, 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 chodź. Jak się mają przez coś takiego przebić teraz? Masakra jakaś. Jeszcze były dwa w powietrzu, ale to raczej chyba nie nasze, tylko za nimi gdzieś szły. Ale sami widzicie, co tu się dzieje, nie? Dramat, po prostu dramat. Zaciągnięte. Postaram się wam pokazać. Kompletnie ciemno. Z tyłu burza wali, głośne, głośne grzmoty. No naprawdę, jak ktoś się teraz tu przebije, to... No, sami słyszycie w tle cały czas.
No jest.
O, jest kolejny. Chodź, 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 chodź! Ja jest tak podziwiam te ptoki. To jest chyba też typowana samica.
Nie, ale od zachodu jest, no właśnie widać, że tam jest jaśnie.
Chodź, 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 chodź. O, typowana po hurikance. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutka, chodź, nie moknij, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, u sąsiada właśnie już widzę dwa siedzą. Myślę, że żeście to widzieli. Chodź, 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 chodź. Zegar o dziwo widzę jeszcze włączony, więc prąd jest. Bo zaraz jeszcze dojdzie do tego, że nam prąd wyłączą. Chodź, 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 chodź. Nie moknij, mała, chodź. Dobra, odbiła się. Siódma, to mamy chociaż serię. Ale kurwa, to nie ma... Przepraszam. Wypikam to. Nie ma to sensu po prostu. No, tutaj a tak, ta grupka. Bo tata mówi, zauważył grupkę, ale grupka usiadła u sąsiada na dachu.
O.
<laughs> Chodź, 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 chodź. U nas jeden, a reszta wszystko siedzi na dachu u sąsiada. No właśnie. Pokażę wam. Myślę, że sąsiad nie będzie miał nic przeciwko. Siadła cała grupa u niego na dachu. A u nas jeden.
W międzyczasie w tą ulewę jeszcze siadł jeden. No minęło chwilę, że tak powiem, bo to rozłączyłem, akurat siadła. Siadła jeszcze kolejna córka hurikanki. O, i teraz chwilowo przeszło. Ale to bokiem cały czas gdzieś tutaj daje, nie? I podejrzewam, że jest tak, że na części gołębników w ogóle nawet nie wiedzą, że deszcz pada. Bo to jest taka, mówię, zaciągnięte tu mocno, ale na przykład, nie wiem, 5 czy 6 kilometrów bliżej, tam może w ogóle nie padać i tam gołębie mogą siadać jeden za drugim. No właśnie, więc myślę, że no dzisiaj może być bardzo różnie, bardzo różnie. Może niektórzy już mają pełne zegary. Zobaczymy. Słyszymy łomot i następne ptaki nadlatują w taką burzę, nie? Ja jestem w szoku. Chodź, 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 chodź. Tu jest chyba z 6 naszych. Masakra, co się dzieje. No jeszcze takiego lotu chyba nie mieliśmy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No ten, co próbuje usiąść, to chyba nie nasz, bo to jakiś czarny. Chodź, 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 chodź. Jakiś burek, ale to nie nasz. I znowu się rozpędza. Padanie. Coraz to lepiej. Idę im wsypać chociaż jakiś... I znowu grzmot będzie. Wsypać im jakichś gritów, bo ja im nawet z wrażenia nic nie wsypałem. Widzicie, nawet te gołębie, które obce siadają, one się boją tych grzmotów i startują. Boże. Idę im wsypać coś, niech one sobie coś zjedzą. Chociaż poskubią te grity. No nie poszedłem, bo siadają następne. Chodź, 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 chodź. Kolejna szpaczka, o to te córki hurikanki w komplecie wszystkie. O, ostatnia właśnie usiadła. O, i jest ta wnuczka jej. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Idą kolejne, idą, idą, idą. Jakaś grupka i błyskawica na niebie nad nich. Ja pierdykam.
Myślę, że to słyszeliście. Jest takie coś, a ptaki siadają. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, co tu się dzieje. Chodź, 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 chodź. Mokre jak ścierki. Chodź, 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 chodź. I kolejne. Chodź, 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 chodź. Jak dla mnie więcej lotów może nie być, ja je mogę zostawić wszystkie. Po tym, co one dzisiaj tu zrobiły, to ja mogę je zostawić. Chodź, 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 chodź. Jeszcze jeden nadlatuje. O, no to ta na pewno typowana, ale mokra. Chodź, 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 chodź. Nie mam pojęcia, ile jest typów, ile jest czego, nawet tam nie podchodziłem. Ale słyszycie cały czas, co się dzieje. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 pstra, chodź. Spróbuję ją jeszcze zwołać z bliska. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Musiało nie padać, bo jak i się pić chce.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Na zegarze mamy 28. 5 typów. No tu widzimy, szósty typ siedzi, ale już pies drapał te typy. Bo to nie o to chodzi. Chodź, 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 chodź. One nawet ochoty wchodzić nie mają. Słyszycie cały czas, co się dzieje. Są kolejne. Ta jest też typowana. Chodź, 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 chodź. One w taką pogodę lecą. I siadają. Chodź, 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 chodź. Ale o wchodzeniu to nawet nie myślą, szczerze mówiąc. Chodź, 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 chodź. Sami słyszycie, co tu się wyprawia, nie? No to dzisiaj to trzeba je naprawdę podziwiać. Są kolejne. To będzie aktualnie jest 35 odbitych. O, tu akurat po olimpijskiej synek. Chodź, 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 chodź. To będzie 38 z 71. Cały czas rypie deszczyk, a one cały czas ciągną. Tu widzimy nawet na boku trzy obce siedzą, które z nimi przyleciały, usiadły i siedzą. Te wchodzą. Na szczęście mamy prąd, bo już z tego co wiem, nie wszędzie jest. Ósmy typ był dopiero 35. Wiadomo, dzisiaj nie patrzymy na te typy, bo to mało ważne jest. Ważne, żeby jakimś cudem naprawdę się te ptaki zleciały. No ale to mówię, no przekroczyliśmy połowę. Liczmy na to, że jeszcze walczą i będą się dalej zlatywać, bo pogoda jest no ekstremalna. No to czas na jakieś pierwsze krótkie podsumowanie. Podsumowanie zrobimy na drugi dzień. Po oblocie popołudniowym, takim krótkim rozruchu, no bo polatały może 15 minut. Tak się ptaszyny prezentują. Z tego lotu w pierwszy dzień z 71 było 60 w domu. Dzisiaj niestety tylko jeden rano. Z samiutkiego rana jeden dotarł, 10 jeszcze nie ma. Tak więc jak ja to mówię, limit na loty gołębi młodych. Na każdy lot był założony jakiś limit. O, ten groch tutaj u góry doleciał. To akurat syn starej hurikanki.
Więc limit na ten lot jeszcze nie jest wykonany. Doleciała jedna samiczka z poprzedniego lotu za to. Tak więc ten poprzedni lot, drugi, aktualnie jest chyba na -6, więc tutaj ładnie się ptaszyny zlatują. A za chwilkę dopowiem Wam resztę, jak to wyglądało, ale najpierw wsypę im karmę, postawię wodę, wpuszczę je do środka i wówczas dopowiem Wam resztę, jak to łącznie wyszło. No dobra, nagram Wam teraz, w trakcie jak jeszcze jedzą. Wodę najwyżej dostaną za chwilę. No lot wyglądał, tak jak mówię, troszkę dziwnie. Po drodze ptaki mogły spotkać punktowe burze, możliwe, że coś spotkały, mijały. No ale najgorsze było to, co spotkało je na końcu, czyli centralnie na... Wiadomo, jest to dobrze, że to było na samym dolocie, aczkolwiek przez tak duży, że tak powiem, deszcz, no nie jest się łatwo przebić. I to było widać wczoraj. Na pierwszych gołębnikach na początku oddziału tego deszczu na początku jeszcze nie było. Tam się udało, chociaż nie ukrywajmy, też tam są bardzo mocni hodowcy. Więc ja też nie chcę, broń Boże, nikomu nic ujmować, ale tam naprawdę ptaki siadały bardzo fajnie. Zaczęliśmy od bodajże 61 gołębia, więc ta seria taka sobie, łącznie szósta seria z całości, szósta w typach. W typowanych niestety nie udało się złapać ósemki. Do GMP udało się złapać siódemkę, w oddziale szóstkę. I najciekawsze, <laughs> że ta właśnie samiczka, która tak przesiadywała długo, długo, no w tym deszczu, tak mówię, stała przemoknięta, to właśnie ona byłaby siódmym w oddziale typowanym, no ale niestety nie weszła. O czasie weszła 25 sekund bodajże po koleżance. Koleżanka była w konkursie, a ona jest piąta pod kreską. Powiem tak, i tak nie jest źle. 71 zakoszowanych, 29 jest w konkursie, więc uważam, że jak na takie anomalia i takie perturbacje, jakie w dniu wczorajszym te ptaki przeżyły, to i tak jest ok. Widzimy, apetyt jest. Troszkę się martwiłem, jak będzie z trawieniem. Niby nie było żadnego problemu z nimi w tym roku. No ale jednak taka perturbacja, taka naprawdę przygoda je spotkała bardzo mocna. Karmione były bardzo późno, później wieczorem jeszcze dostały dawkę, wydawały mi się bardzo najedzone, więc miałem lekkie obawy, czy nie ma problemów z trawieniem, ale rano wszedłem tutaj No do pracy jechałem na piątą, wszedłem sobie tutaj o czwartej. Te, które takie wydawały mi się wieczorem najgrubsze, złapałem sobie po ciemku, wszystkie miały ładnie strawione, pod siodełkami wszędzie ładne czarne kuleczki, tak więc ze zdrowiem jest wszystko ok na tą chwilę. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Mówię, jest jeszcze jeden lot w planie. Jest to lot, wiadomo, i do GMP, i wszystko, ale ja powiem szczerze, po wczorajszym locie bardzo się waham, zobaczę. Jeżeli będzie znowu jakaś anomalia pogodowa, to wówczas pewnie ich w ogóle nie zakoszuję. Naprawdę te ptaki w tym roku bardzo ładnie mi się tu prezentują. To, co mnie nawet uświadomił kolega, i tutaj pozdrawiam go serdecznie, bo pięknie bije i na stare bił pięknie i na młode. Też mnie tak troszeczkę uświadomił, że ja w sumie jestem jedynym, który nie zaciemnia, a tutaj albo jest na pudle, albo trzyma się blisko pudła i rywalizuje z tymi zaciemnianymi. Ja tak jak mówię, nie przykładam aż takiej wagi do tego. Na pewno loty teraz były dwa pod wiatr, naprawdę wymagające. Tutaj było widać, że te zaciemniane troszeczkę odstawiły te moje szybkościowo. Fakt faktem, no teraz trochę jeszcze, mówię, zaburzenie. Jeśli chodzi o te opady, które też je troszeczkę wstrzymały, aczkolwiek, tak jak mówię, ja jestem dumny z nich, bo <clears throat> no bo z tych gołębników dalszych, <clears throat> gdzie już tak ostro lało, tak jak żeście widzieli, gdzie była taka ta burza największa, no to na pewno wzięliśmy zdecydowanie najwięcej konkursów. Jeszcze kolega Milczarek też, ale on też pięknie bije na młode. Ma tam te ptaki zaciemniane, ale widać, że naprawdę niedużą ilością bardzo dobrze ma je przygotowane i na młode leci świetnie. Jego również wczoraj, no jeszcze miały trudniejszą przeprawę, mi się wydaje, bo tam u niego padało jeszcze dłużej i wcześniej jeszcze padało, a mała grupka się tam przebiła. Tak więc mówię, no locik na pewno z bardzo dużymi emocjami było słychać na tym filmie. No może nawet trochę za dużymi chwilami, ale i tak starałem się być w miarę spokojny przez to, że dla was to nagrywałem. Tak jak mówię, ilość jest całkiem spoko, bo w sumie łącznie ich teraz powinno być 65 sztuk, więc nie mogę narzekać, ilość jest fajna. Jeżeli uda się ten jeszcze ostatni lot, jeżeli mówię, będzie pogoda, Znowu jest podobna sytuacja. Na razie teraz zaczął się, że tak powiem, w tygodniu. Dzisiaj pogoda bardzo ładna. Jutro myślę, że też będzie spoko. A na weekend, na tą chwilę znowu zapowiadają się różnego rodzaju fronty. Miejmy nadzieję, że może choć raz nam to <laughs> troszeczkę odpuści. Więc tak jak mówiłem, 71 zakoszowanych, 29 w konkursie. Z całości tutaj spadek na miejsce czwarte. W typowanych utrzymane miejsce trzecie. W lotnikach zostało bodajże 9 ptaków z kompletem, więc też nie jest najgorzej. Już jakaś tam coś już tam jest powolutku wylatane. Nie na żadnych kosmicznych, że tak powiem, wynikach. Na mistrza polskich jeszcze chyba nie w tym roku. <laughs> Ale mnie to i tak satysfakcjonuje i bawi, bo naprawdę te ptaszyny w tym roku bardzo fajnie się zachowywały. I do tej pory naprawdę bardzo fajnie współpracują. A co będzie dalej, to zobaczymy. Lecę nalać im coś do popicia, że tak powiem, bo widać, że już zjadły. Na pewno by sobie popiły i niech odpoczywają. Niech się szykują do kolejnych oblotów, kolejnego tygodnia, no już ostatniego tygodnia dla nich, a później już spokojne pierzenie i odpoczynek zimowy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia już niebawem.